15 grudnia w siedzibie Instytutu Teatru Przedmiotu w Dzięglu na Kaszubach odbyła się premiera sztuki Arystofanesa Chmury. Przedstawienie przygotowane przez zespół teatralny Tespis zostało pokazane w niezwykłych warunkach. Na scenie zlokalizowanej w wiejskiej stodole w niewielkiej miejscowości zagubionej w Borach Tucholskich. Starogrecka komedia została odczytana na nowo ze wsparciem nowoczesnych technologii cyfrowych. Komedia, opierając się na schemacie oszust oszukany, jest dziś nadal aktualna i odwołuje się do realiów naszej rzeczywistości. Tytułowe chmury jako abstrakcyjne bóstwo nabierają nowego sensu w świecie wirtualnym, w którym potęga internetu kreuje bohaterów bądź strąca ich w niebyt, a już na pewno zagraża społecznym ostracyzmem.
Dla mnie, jeżeli chodzi o tą konkretną sztukę, co mnie gdzieś tam tak zaciekawiło, to ogromny dystans Greków do nich samych. No bo wiadomo, kultura grecka, bogowie, Olimp i cały ten panteon właśnie związany gdzieś tam z wierzeniami, który był jednak zupełnie inny niż znany nam tutaj z tego świata, nazwijmy bardziej łacińskiego. Natomiast oni będąc wyznawcami, powiedzmy, czy Zeusa, czy innego boga, czy też półboga, mieli do tego dystans i potrafili wyśmiewać się z tego w pewien sposób. Nawet mieli tak potężny dystans, że Arystofanes, który był kumplem Sokratesa, pisząc tą sztukę, wziął swojego kolegę, swojego przyjaciela i powyciągał jego tam jakieś, powiedzmy, przywary, przerysował je. Dzięki temu możemy poznać poniekąd troszeczkę tą postać Sokratesa pewnie z innej strony, nie tylko z tej takiej filozoficznej, niesamowicie głębokiej, powiedzmy, sylwetki myśliciela, filozofa, tylko z trochę takiej właśnie innej, obarczonej też pewnymi przywarami i co dla mnie też było niesamowite, bo akurat w tym spektaklu dostałem propozycję, żeby zagrać postać Sokratesa i to było naprawdę bardzo fajne wyzwanie i taka podróż na swój sposób i mentalna, i taka też cielesna do, powiedzmy, tych 2,5 tysięcy lat wstecz, trochę zanurzenie się w takim klimacie, ale dania też temu Sokratesowi tego, kim ja jestem jako aktor.
Myślę, że najfajniejsza z naszej wspólnej pracy jest integracja między całą ekipą. Ja to ogólnie lubię najbardziej, jeżeli chodzi o pracę w teatrze, więc tak, jak najbardziej integracja.
Twórcami spektaklu są artyści na co dzień związani z Teatrem Tata, Walny Teatrem i Teatrem Łątek z Supraśla. Realizacja spektaklu była możliwa dzięki dofinansowaniu z Krajowego Planu Odbudowy dla Kultury w ramach przedsięwzięcia Chmury w cyfrowej chmurze – innowacyjna inscenizacja komedii Arystofanesa. Oprócz występu w siedzibie Instytutu Teatru Przedmiotu spektakl był prezentowany również na scenach w centrach kultury w Brusach, Czersku i Konarzynach.